No, dobra, dobra. Dobra. Hmm. Dobra, słychać. Hmm. Którą to było stronę? Chyba w tamtą. No, w tamtą chyba to było. Dobra. Nie ma co się śpieszyć. Dopiero dziesiąta jest. Odpali... O, odpalił, dobrze. A te lusterki jakieś takie dziwne są trochę. Ale da radę żyć z nimi. Okej, jedzie autko. Hmm. Gdzie był ten adres? Może gdzieś znajdę tą kartkę, czy nie? Hmm. Tutaj w drzwiach jest. Nie ma. Tutaj może? Też nie ma. Hmm. A nie wiem. Dobra. Spróbuję na pamięć pojechać. Okej. Chyba tutaj to był gdzieś ten zjazd. Tak, chyba tutaj, no. Tu jest. Okej. Hm. Ciekawa droga, jak mam tak dojeżdżać z miasta tutaj. Tutaj nie wiem, jak to sobie poradzę. Trochę krzywo. No cóż. Mam nadzieję, że Fordzik da radę. O, już widzę jakieś budynki, ale to chyba nie są te. A normalnie jest jakaś droga. Hm. Ciekawe. Mm. Mm, to by było bardziej przy tym. Tak, bo to jest jakiś las, to nie tutaj. Tędy. No chyba tam to jest. Chyba właśnie tam, no. Hmm. Tak, chyba tam jest, stoi jakiś ciągnik. O jest. Hmm. Fajny teren. W sumie sobie zjadę, zobaczę, jak tutaj to wygląda. Dobra, nie gaszę silnika, bo po co? A, ładnie to wygląda. Dobra, nie ma co patrzeć. Hmm, gdzie tutaj jest zjazd? Ciekawe.
Podjedź. Bo tutaj jest coś. Nic nie widzę. Dobra. Myślę, ale dom jest w opłakanym stanie. No, stoi jakiś ciapek. O, będę się tu wykosić trochę. Może jeszcze długo kogoś tu nie było. Okej. O, ale cisza. Hmm. Dobra. Hmm. Sześćdziesiątka, ciekawa. Widać, że dorabiane. Wezmę, sam, wezmę latarkę samochodu. Yy. I otworzę sobie drzwi. Żeby niech się przywietrzy trochę. Dobra. Hmm. No, widać, że teraz składana, ale jeździć da radę. No. Pokażmy w ogóle, jak wygląda w środku. O, o, coś tu strzałka. <laughs> Hmm. Komin, strzałka, coś tak ten, wskazówka. Hmm. Dobra, od ciekawe, czy odpali. O! Ale je... No i zgasła. Ja tu będę się coś pomyśleć z nią. Hmm. E, ciekawe, ciekawe. Dobra, jak wygląda domek? Hmm. No tutaj to by się przydała trochę renowacja, bo... Mm, no, trochę... W... Hmm. No, nic nie ma co opisywać. Dobra, co mamy tutaj? Stodoła, tam jeszcze jakiś domek, tutaj tam już podjedziemy autem. Hmm. Okej. Tutaj jest jakieś pomieszczenie? Nie, tutaj jest przejście. A, dobra, dobra, otworzyć. Okej. Hmm.
Dobra. To ja tutaj się jeszcze zagospodaruję. I będziemy mogli zacząć normalną gierkę. Dobra, słuchajcie, udało mi się ściągnąć tutaj sześćdziesiątkę do garażu. Hmm. Ciekawa. Oryginalne części. Hmm. Dobra, jeszcze tylko światło zgaszę. I okej. Dobra. Czas chyba kończyć ten odcinek, bo nie ma co przedłużać. Oczywiście ja jestem Anczyk i witam was to oczywiście na moim nowym kanale, czyli na yy, SimANCZ. Tutaj będziemy się przyglądać symulatorom, tak jak widzicie. Cześć.